Mamy partnera pomiędzy nogami. Spychamy rękę głęboko pomiędzy nogi. Przekładam nogę i teraz bardzo ważne, kolano jak najbliżej barku. Przekładam i teraz wypycham się biodrami, spadam bokiem i duszę. Wypycham, żeby przeciągnąć rękę w bok i teraz spadając układam się od razu, od razu po skosie. No i tutaj już tam wiadomo, dalsza część.
Oddychaj.
Jeszcze raz. Spychamy pomiędzy swoje nogi. Przekładam i teraz bardzo ważne, staramy się tak, żeby noga była z tyłu głowy. Ciach. Kolano jak najbliżej. Podnoszę, ściągam w bok do siebie i duszę. To jest ta tradycyjna wersja. A druga wersja, spycham i wchodzę tą nogą. I zapinam. Zapiąłem, spinam w bok, za głowę i duszę. Często jest tak, że partner tutaj złapie nam się za nogę, za nogę, o, ciach. Jak się złapał za nogę, idę w bok, wkładam rękę do nadgarstka, odginam, cały czas zapinając. Nie, nie przekładać nogi, bo mu pomożemy się bronić. Zapięte, ciach, chociażby dźwig, co nie? Więc uczymy się zapinać w jedną stronę, jak i w drugą stronę. Próbujemy.